Czytamy dzisiaj z pierwszego listu apostoła Pawła do Tymoteusza, rozdział pierwszy, od trzeciego wersetu. Gdy wybierałem się do Macedonii, prosiłem cię, żebyś pozostał w Efezie i żebyś pewnym ludziom przykazał, aby nie nauczali inaczej niż my i nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które przeważnie wywołują spory, a nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. A celem tego, co przykazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej, czego niektórzy nie osiągnęli i popadli w próżną gadaninę. Chcą być nauczycielami zakonu, a nie rozumieją należycie ani tego, co mówią, ani tego, co twierdzą. Wiemy zaś, że zakon jest dobry, jeżeli ktoś robi z niego właściwy użytek. Wiedząc o tym, że zakon nie jest ustanowiony dla sprawiedliwego, lecz dla nieprawych i nieposłusznych, dla bezbożnych i grzeszników, dla bezecnych i nieczystych, dla ojcobójców i matkobójców, dla mężobójców, rozpustników, mężołożników, dla handlarzy ludźmi, dla kłamców, krzywoprzysięzców i dla wszystkiego, co się sprzeciwia zdrowej nauce, zgodnej z Ewangelią chwały błogosławionego Boga, która została mi powierzona. Takie oto czytamy dzisiaj diktum naszego wspaniałego apostoła. Coraz częściej zdarza mi się słyszeć ludzi, którzy chyba sami nie wiedzą po co i dlaczego i z jakiego powodu, ale głośno protestują, że się nie obchodzi tam siódmego dnia, czyli soboty, że się nie mówi o tym, iż nie wolno jeść wieprzowiny. Na pytanie, dlaczego podnoszą głos i o co im chodzi w tym wszystkim, mówią, no bo tak w Biblii jest napisane. Super, świetnie. To może idąc tym tropem powiedzmy, że w Biblii jest napisane, iż Judasz poszedł i powiesił się. To co, mamy wszyscy robić to samo? Iść i powiesić się? Przyjrzyjmy się pokrótce temu, co zostało przed chwilą przeczytane. Kiedy Paweł wybierał się do Macedonii, to prosił Tymoteusza, żeby pewnych ludzi, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, ustawił do pionu. Byli po prostu pewni ludzie, którzy opowiadali bzdury, siali Jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, zamieszanie w Kościele. To, co charakteryzowało tych ludzi, to to, że nauczali zupełnie czegoś innego niż tego, czego nauczał Paweł, nauczali Paweł i Tymoteusz. Paweł ocenił, że oni zajmowali się baśniami, zajmowali się niekończącymi się rodowodami, które oczywiście z natury rzeczy zawsze będą wywoływały spory, ale nigdy nie doprowadzą nikogo do zbawienia. I to jest cecha charakterystyczna ludzi, którzy optują za zachowaniem i stosowaniem prawa. Zawsze tacy ludzie wywołują kłótnie, spory, podziały, wzniecają nienawiść, wzajemną niechęć, ale nigdy przestrzeganie prawa, o czym dobrze wiedzą oni sami, bo Biblia o tym wyraźnie mówi, nie prowadzi nikogo do zbawienia. Pytanie, po co to robią? Po co to robią? Apostoł powiedział, że celem tego przykazania, które scedował na Tymoteusza, była prawdziwa miłość. Miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia, miłość płynąca z czystej, nieobłudnej wiary. I mówi, w przeciwieństwie do tamtych ludzi, myśmy to osiągnęli, ale ci ludzie, którzy robią takie zamieszanie, nie osiągnęli tego i popadli tylko w próżne gadanie, nic innego. I dalej powiada Paweł, że ci ludzie chcą być nauczycielami prawa, ale po pierwsze w ogóle nie rozumieją tego, co mówią, a po drugie w ogóle nie rozumieją tego, co twierdzą. I wiecie, powiem wam tak, to jest kapitalne podsumowanie tego, co wyprawiają judaizujący. Dlatego, że jeśli ich przycisnąć do muru, a nie chcą tego, bo unikają takich sytuacji, to zupełnie gubią się w swoich wypowiedziach. A dlaczego? Dlatego, że ci ludzie nie rozumieją, co mówią i nie rozumieją, co twierdzą. Zapytajmy wprost, po co mamy przestrzegać zakonu? Czy po to, żeby być zbawionymi? Oni powiedzą nie. To po co? Powiedzą, żeby być posłusznymi Bogu. I teraz zastanówcie się nad obiema odpowiedziami. Czyli Bóg chce, żeby w posłuszeństwie wykonywać rzeczy, które nie prowadzą do zbawienia. No kompletny absurd. Kompletny absurd. To dziecko w przedszkolu jest gotowe wyśmiać taką argumentację.
No ale ci ludzie taką argumentację mają. Paweł powiada, że zakon jest dobry. Tak, zakon jest dobry. Wszystko, co Bóg daje, jest dobre. I nikt przy zdrowych zmysłach nie powie, że zakon jest zły. Jest dobry. Ale pod jakim warunkiem jest dobry? Jeśli robi się z niego dobry użytek, właściwy użytek. Zakon nie został nam dany po to, żeby każdy każdego bił nim po głowie. Zakon miał swoje zadania, miał nas zachować w posłuszeństwie Bogu i miał nas odprowadzić do Chrystusa. W tym jest dobry, najlepszy z możliwych. Ale dzisiaj, jak mówi Paweł dalej, ten zakon już nie jest dla nas. Dlatego, że on został ustanowiony, ale nie dla ludzi sprawiedliwych. Jeśli jesteś sprawiedliwym człowiekiem, co to znaczy być sprawiedliwym człowiekiem? To znaczy, że jesteś człowiekiem zbawionym w Jezusie Chrystusie. Jesteś człowiekiem, który narodził się na nowo, stał się nowym stworzeniem. Żyjesz nowym, świętym życiem. Jesteś pełen Ducha Świętego. Chodzisz w mocy Ducha Świętego. Powiedzmy sobie jasno i uczciwie, jeżeli ktoś uważa siebie za ucznia Chrystusowego, a nigdy nie przeżył Nowego Narodzenia, nigdy nie został napełniony Duchem Świętym, nie dysponuje mocą Ducha Świętego, no to dla niego jest zakon. No bo jak ma wykonywać Boże przykazania? W jaki sposób niby? Przecież nie ma własnej siły i własnej mocy, aby to czynić. Właśnie dlatego został nadany zakon, że ludzie sami z siebie byli tylko zdolni do grzechu. Zakon nazwał grzech po imieniu i pokazał, że to nie jest droga, którą Bóg akceptuje. Zakon też pokazał drogę wyjścia, a wszystkie te przepisy, które są w zakonie, były po to, żeby człowiek, który zgrzeszy, przez wiarę, od razu to trzeba dodać, przyprowadził czy przyniósł ofiarę do świątyni i na jego oczach ta ofiara była oprawiana. On kładł na tej ofierze swoją rękę, wyznawał swój grzech i jeśli to było wszystko z wiary, to było mu to odpuszczone. Jeżeli jestem zbawiony w Jezusie Chrystusie, to po co to mam robić? Czemu to ma służyć?
Apostoł Paweł wyraźnie powiada, słuchajcie, bo to jest zapisane wprost i nie trzeba niczego wymyślać. Zakon jest dla nieprawych i nieposłusznych. Pytanie, czy dlatego chcesz zakon uprawiać, bo jesteś nieprawy i nieposłuszny? No jeżeli jesteś nieprawy i nieposłuszny, to powiem ci, że nawet zakon ci nie pomoże, bo na pewno nie pomoże, bo nikomu nie pomógł, dlatego musiał przyjść Zbawiciel. Zakon jest dla bezbożnych i grzeszników. Jeśli jesteś wierzący w Jezusa Chrystusa, to co, jesteś bezbożnikiem? Jesteś grzesznikiem? Jak to jest z tobą? Potrzebujesz zakonu? To nie jesteś wierzącym człowiekiem w ogóle. Dla bezecnych i nieczystych. Bezecny i nieczysty. Ludzie, którzy byli bez jakiegokolwiek honoru, bez jakiejkolwiek moralności. Takim jesteś? Dla ojcobójców i matkobójców. Dla mężobójców, czyli generalnie dla morderców. No już widzę w tej chwili, jak w kościele wstaje człowiek i mówi, mamy przestrzegać zakon. A dlaczego, bracie, mamy? Bo jesteśmy mordercami. To chłopie, co robisz w kościele? Bo pamiętaj się, co ty w ogóle gadasz? Jesteś niepoważnym człowiekiem. W ogóle nie rozumiesz, gdzie jesteś. To nie jest klub emerytów. To nie jest klub szurniętych ludzi, tylko to jest Kościół Jezusa Chrystusa. Jak jesteś mordercą, to nawróć się. Nie pomoże ci zakon. Rozpustników, mężołożników. Następny wstaje i mówi, ludzie, musimy zachowywać zakon, bo my cudzołożymy cały czas, bo jesteśmy homoseksualistami, bo jesteśmy ludźmi, którzy uprawiamy nieczysty seks. Ludzie, to gdzie wy jesteście? Co to jest? Kościół? Czy to jest klub gejowski? Jeżeli jesteś w kościele, to nie robisz takich rzeczy. Nie potrzebujesz zakonu, żeby się z tego wyzwolić. Potrzebujesz Chrystusa, żeby się z tego wyzwolić. Zakon tak, mówi wyraźnie, nie wolno ci tego robić. I co z tego, że mówił to zakon przez tyle lat? I tak to ludzie robili. Bo nie byli zdolni do tego, aby tego nie robić pod zakonem. Zakon nieustannie im przypominał o grzechu. A ci, którzy nabywali wiary, w wierze przychodzili do świątyni, składali ofiarę i wychodzili wyzwoleni. Ale ilu takich ludzi było?
Bardzo niewielu, o czym świadczy historia Izraela. A jeśli jesteś homoseksualistą, to co, zakon ci pomoże? Zakon mówi, że powinieneś umrzeć. Śmierć dla ciebie. To po co chcesz pod zakon uciekać? Czy ty głupi jesteś? Nawróć się, człowieku. A wtedy będzie dla ciebie nadzieja. Zakon jest dla handlarzy ludźmi. No, dzisiaj może jest to grzech, który jest rzadko spotykany, no ale przyznajmy, że obrzydliwy. Zakon jest dla kłamców, dla krzywoprzysięzców, czyli dla ludzi, którzy używają swojego języka w sposób podły. Kłamią, oszukują, krzywo przysięgają, obmawiają, plotkują. Jak jesteś takim człowiekiem, to co? Jak będziesz zakon uprawiał, to się coś zmieni w twoim życiu? No czyś ty durny, jeszcze głupszy będziesz niż byłeś do tej pory. Chrystus cię może uratować i tylko Chrystus. Zakon jest dla wszystkich i dla wszystkiego, co się sprzeciwia zdrowej nauce. I co to jest zdrowa nauka? To jest nauka zgodna z Ewangelią chwały błogosławionego Boga. Czyli to jest nauka zgodna z Ewangelią Jezusa Chrystusa. A więc zakon i Ewangelia nie są w stanie chodzić w jednej parze. Amen. Nie są w stanie. Nie ma takiej możliwości. To dlaczego, skoro jesteś chrześcijaninem, jak twierdzisz, chcesz uciekać pod zakon? Bo co? Bo Bóg kazał? A gdzie kazał? W którym miejscu kazał? Nawet ci apologeci judaizującej Ewangelii nie są w stanie tego wskazać. Gubią się sami w swoich zeznaniach. Niedawno ktoś mi napisał, że musimy zakon, a w tym dzień siódmy, czyli szabat, zachowywać, ponieważ w ten sposób czcimy stworzenie świata. O ludzie, chcesz czcić stworzenie świata? To może zacznij czcić pierwszy dzień wiosny, pierwszy dzień lata, pierwszy dzień jesieni, pierwszy dzień zimy. Już masz 4 święta wtedy. Gdzie w Biblii ktoś czcił stworzenie świata? W którym miejscu? Siódmy dzień to był dzień, kiedy czczono stworzenie świata? Czyś ty głupi człowieku? Gdzie to jest zapisane? Siódmy dzień był dniem, kiedy przerwano pracę. I na czym się skupiano? O, wtedy debatowano, jak to Bóg stwarzał ten świat. Jak to było w tym pierwszym, drugim, trzecim dniu. No przecież wiemy, że tak nie było.
Ludzie koncentrowali się na Bogu, przerywali pracę, żeby całe swoje jestestwo oddać do dyspozycji Boga. No taki był świat, takie były czasy. Pod nowym przymierzem możemy to robić nieustannie, każdego dnia. Czy wstając z łóżka, czy wchodząc do łóżka, jesteśmy w odpocznieniu. Mamy szabat. Jak ktoś chce uprawiać szabat raz w tygodniu, to jest pod zakonem. Ja uprawiam szabat 7 dni w tygodniu. 7 dni w tygodniu mam szabat. Ludzie! Jak tego nie rozumiecie, to się nawróćcie do Chrystusa i wtedy wszystko będzie jasne. Chcecie być pod zakonem? A uciekajcie pod zakon. Sami wtedy mówicie o sobie, że jesteście grzesznikami, bezbożnikami, mordercami, rozpustnikami, homoseksualistami, kłamcami, oszustami. Chcecie za takich uchodzić? To uprawiajcie zakon. Proszę bardzo. Ale musicie zrozumieć, że nie wyjdziecie ze swoich grzechów, bo droga zakonu nie jest drogą wyjścia z grzechu. Biblia to jasno mówi. W Jezusie Chrystusie jest wyzwolenie z grzechów, w Jezusie Chrystusie jest zwycięstwo, nadzieja, nowe życie. Człowieku, opamiętaj się, nie daj się oszukiwać ludziom, którzy sami nie wiedzą, czego uczą i sami nie wiedzą, o co im w tym chodzi. Jeżeli znacie takich ludzi, zostawcie ich w spokoju, niech idą swoją drogą. Jak Duch Święty ich nie przekona, to wy ich nie przekonacie. Tak, oni wezmą do ręki Biblię i będą wam rodowodami pokazywali, jak to przez te wieki było. I wiecie, w czym się zorientujecie nagle? Ludzie, mnie to przedstawiono. Ja się nagle obudziłem jako Żyd. I to ten Żyd z tych 10 pokoleń, które zniknęły. Chcecie mieć nieuszkodzony rozum? To nie słuchajcie tych ludzi. Słuchajcie Słowa Bożego i bądźcie wierni Słowu Bożemu. Bo tylko Słowo Boże jest prawdą. Nie słuchajcie ludzkiej głupoty, bo ona do niczego nie prowadzi. Amen.